Witam widzów w grze Last Day on Survival. W tym odcinku otworzę prezenty królika z eventu Podążaj za królikiem. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z odcinkami z gry. Ciekawe, czy manekin się trafi. Piszę. pięćdziesiąt skrzynek, prawdopodobnie manekin się trafi sto. Dobra, otworzymy. Jaki mamy czas w ogóle? trzydzieści sekund, dobra. Tutaj widzicie. Niestety nie udało mi się pięćdziesięciu nazbierać jajek, ale nazbierałem czterdzieści cztery. Jakbym grał dłużej, <clears throat> w święta, gdybym grał w święta, to może bym nazbierał, ale dobra, mniejsza o to, spróbujemy. Czy może mam farta, to się uda. Otwieramy. Open. Niestety nie. Ale mina się trafiła. Trochę szkoda. Można sobie kupić dziesięć skrzynek. Za czterdzieści dziewięć złotych. Widzieliście nagrody. Tutaj są one. Dwie miny trafiłem. <clears throat> To są te granaty. Marchewkowe. Granatniki. <clears throat> Bym może sobie kupił, ale dobra, mniejsza o to, nie będę kupował. Kolejny odcinek będzie z bunkru Alfa. Tu się wchodzi i tutaj widać. Zabić. No bo bunkiera trzeba zrobić trzecie piętro. I to będzie w kolejnym odcinku. I zobaczymy, co my tam będziemy mieli dalej w ogóle. Bo to jest jeden na trzy. Właśnie. Może otwieranie skrzynek za tikety czy alfa. Albo znowu pomieszczenie zbudować w osadzie. Zobaczymy. Dowiemy się tego na odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!